Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. <clears throat> Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj przychodzę do Was z paką. Słuchajcie, mam paczkę. Otworzyłam, żeby sprawdzić, czy to jest paczka, którą zamówiłam. Zamówiłam paczkę, która przyszła. Słuchajcie, w paczce są rzeczy białe, są to ubrania, są to sukienki, są to, słuchajcie, ślubne atrybuty kobiety, a mianowicie suknie. A raczej sukienki niedrogie, tanie, słuchajcie, super duper tanie. Wygląda, jak mi coś wychodzi z głowy. To lampa. Słuchajcie, okres letni jest to bardzo często okres też weselny. Dla wielu dziewcząt, może i też mężczyzn, weselicho jest bardzo ważne. Dla mnie nie, słuchajcie, dla mnie wesela są najbardziej stresującymi momentami w życiu jako gość, więc nawet nie wyobrażam sobie tego jako główny człowiek. Ale wiem, ale aż się łamie głos, bo słuchajcie, wiem, że dla niektórych to jest ważne, więc dzisiaj postanowiłam ten ważny test wykonać i zamówiłam bardzo tanie sukienki ślubne. Takie dla zabawy. Nie planuję nic, ale Wam pokażę. Zanim jednak pokażę Wam te sukienki, to przypomnę o stronce LetyShops, dzięki której możecie też kupić takie sukienki, albo nawet i lepsze. Słuchajcie, wszystko możecie kupić. Wszystko kupujcie przez tą stronę. Zostaniecie przekierowani do konkretnego sklepu, który Was interesuje. Tam nastąpi odliczanie, a potem w normalny, ludzki sposób zamawiajcie, co chcecie, słuchajcie. A po zamówieniu po jakimś czasie dostaniecie cashback, czyli zwrot pieniędzy. Ogarnijcie tą stronkę, tam są różne wtyczki, które pomogą Wam zobaczyć, kto na przykład nabija różne ceny, oszukuje. Jest to bardzo przydatna strona, która po jakimś czasie daje nam zwrot pieniędzy, cashback, czyli LetyShops. Ja Wam wszystkie linki zostawię na dole. A teraz zobaczymy, co ja kupiłam. Słuchajcie, to co jest dobre w zamówieniu, to wszystko jednak jest białe. Obawiałam się, że też kolorystycznie mogą one odbiegać od białości. Widzę kolor cielisty, słuchaj, może od cielaka zaczniemy. Ciela? Nie, coś białego. Zostawimy odmienność kolorową później, nie wiem, ta leży tu mi pod nosem, więc zobaczę, ma perełki, słuchajcie, wygląda tak. Powiem Wam, że w dotyku jest nawet miękka. Powiedziałabym, że jest to dobra jakościowo tkanina i wygląda na super małe? Kurde, jaki to jest rozmiar? MK. Słuchajcie, jakieś ma... Aha, tu są ramionczka. No ja bez stanika nie mogę, jest to długie, ładne, wygląda bardzo małe. Zdobione perełkami, bardzo ładny wzór. Przymierzę. Dun, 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 dun.
Słuchajcie, tak, po pierwsze, jak widzicie, mam czarny stanik, bo innego nie mam, ale dzięki temu też widzimy prześwitywalność. W tym przypadku jest ona bardzo mała. Są tutaj przeźroczyste ramionczka. Sama koronka jest nawet ładna, dobra gatunkowo. Powiem Wam, że naprawdę jest to taki gatunek nie najgorszy. Natomiast tu jest największy problem. I nie chodzi o to, że prześwituje stanik, ale jest jeszcze bardzo dużo tutaj miejsca. Ona jest zapięta, a cały czas tutaj jest taki luz. Więc nie wiem, się zgrzałam. Bardzo dobre. Słuchajcie, jestem bardzo, że tak powiem, miło zaskoczona, naprawdę. Jeżeli ktoś wie, co tu można zrobić, bardzo polecam. Naprawdę koronka świetnej jakości. Nie wiem, czy świetnej. Świetne to zły wyraz. Dobrej jakości. Nie jest złe, to może się grzeje. Może to, słuchajcie, to wygląda trochę jak taki haft obrusowy. Kojarzy mi się trochę z obrusem. O, słuchajcie, ładna. Zupełnie inny rodzaj koronki, taki wyszywany. Ta była taka bardziej, powiedziałabym, maszynowa. Ta trochę wygląda jak ręczny haft. Bardzo ładna. Ej, ta mi się podoba. Znaczy, ta też mi się podoba, ale ta chyba bardziej. Ta będzie bardziej zakrywać chyba stanik. Taki klasyk. Uuu. No słuchajcie, powiem Wam, że ta, mimo że rzeczywiście trochę lepiej zakrywa tutaj biust, leży normalnie jak taka sukienka, jest bardzo zwykła, mimo tej ładnej koronki i wydaje mi się, że tutaj jakoś mi tak... Jestem taka duża w niej, tak przynajmniej tak się czuję. Czuję się jak taka duża kobieta. Tamta lepiej jednak przylegała. Powiem Wam, nie wiem, ta mi się mniej podoba. Wydawało mi się, że będzie fajniejsza. Taka Karyna, jakaś taka Karyna starająca się wyglądać elegancko. Mówię nie. To teraz, żeby zapomnieć o tym looku, który zupełnie mi nie przypadł do gustu, użyję tej. Ta z kolei wygląda jak firana. Ta wyglądała jak obrus, ta wygląda jak firanka. Tego typu koronka. Bardzo... To jest dwuczęściowe. Okej. O! Niesymetryczna spódnica, ale ciekawe, słuchajcie. Dobra, całość wygląda firanowo, tego typu, bardzo taka zasłonka, ale jest to dwuczęściowe, więc mamy tutaj, chciałam powiedzieć kaganek. Absolutnie nie jest to kaganek, jest to bluzeczka bez ramionczek, więc będzie u mnie widać stanik i spódnica, która wydaje się być całkiem spoczyla.
Ta, słuchajcie, ta w ogóle tak, góra, tak jak mówię, kompletnie inny stanik powinien być. Bardzo tutaj jest ciasne, trochę mam za grube ramiona, co jest bardzo dziwne, bo ogólnie ja nie mam za grubych ramion. Tu też wystaje nitka, której nie chcemy. Poza tym spódnica to białe, czuję, że podchodzi mi cały czas do góry, więc tutaj podszewka nie jest za dobra, ale ma tren, który mógłby być w sumie dłuższy. Całość wygląda jak cyganka, ale w sumie fajne, słuchajcie. Powiem wam, że pomysł jest nie za zły, nie za zły, tego się nie spodziewaliście. Pomysł jest nie za zły, ale też nie za dobry, przynajmniej wykonanie. Powiem wam, że gdybym miała mniejsze piersi, gdybym mogła chodzić bez stanika, gdyby całość tu wyglądała inaczej, bym się pokusiła na to. Nie wiem, czy do czego. Na imprezę może. W sumie... To teraz przejdziemy do tej jedynej, która ma taki cielisty kolor, słuchajcie. Tu wygląda jak połączenie cielistości z bielą. Bardzo mnie to ciekawi. Co to jest? Słuchajcie, z tyłu, nie wiem, czy to widać, ale ma bardzo duży rozpierdak tworzący jedną warstwę. Co? Huh. Część przednia ma cielistość i część tylna też, ale tylko do pewnego momentu, więc jestem bardzo ciekawa. Sama koronka, tak jak tutaj mówiłam, że jest bardziej taka firankowa, tak ta jest po prostu sztuczna. Myślę, że na firanę byłoby to zbyt sztywne. Sam wzór jest dosyć ładny, kwiatuszki, wszystko ok, przymierzę i zobaczymy, ale dziwna, słuchajcie. Słuchajcie, ta sukienka ma bardzo dużo, że tak powiem, problemów. Zacznijmy od przodu. Tutaj jest, może tak, wszystko co było cieliste jest tu, więc zostawia nam to przeźroczystą górę, całkowicie przeźroczystą górę. Tył jest dosyć problematyczny, tył może zostać zdemonetyzowany, tył jest po prostu goły. Jak zobaczycie, ta sukienka tutaj po prostu nie ma materiału. Nie oszukujmy się. Przy dużych balowych sukniach, przy sukniach, które kobieciny noszą do ślubów, tych bez, bardzo ciężko jest dostać się do toalety. Trzeba to podwijać, trzeba mieć, co to jest, pomoc nawet. Słuchajcie, tutaj nie tylko nie trzeba mieć pomocy, wystarczy się wypiąć, słuchajcie. Ja już jestem, robię tak, ja już jestem gotowa. Ja, słuchajcie, mogę tutaj robić jedynkę i dwójkę bez problemu. Dodatkowo przewiew, słuchajcie, wystarczy wyjść do balkonu Nic nie trzeba robić. Tak, przewiew, słuchajcie, niesamowite. Z drugiej strony też panna młoda nie może iść pokazywać się z tyłu. Byłoby to niemiłe dla członków rodziny, a także dla fotografa, aczkolwiek pan młody pewnie by się cieszył. Dodatkowo powiem Wam, że ten materiał, tak jak mówiłam, jest dosyć sztywny. Ona jest trochę na mnie jakby ciasna i przez to, że jest sztywny, on jest też sztuczny. W sumie wszystkie te materiały były sztuczne. Ale w tym wyjątkowo zaczęłam się pocić. Może też dlatego, że jest pozakrywana, słuchajcie, nie wiem. Ale dzięki temu, że mam przewiew od tyłu, to nie jest źle. O, patrzcie, w ogóle patrzcie, jak teraz ładnie to wygląda. Naprawdę ładna, ładna koronka. Podoba mi się ta koronka. I z tym rękawem. Powiem Wam, że taka sukienka, tak jak mówię, brałabym. Brałabym w wersji przystosowanej. A co jeżeli to jest tył, a tam jest przód? A z drugiej strony ten zamek, to jest też taki bardzo plastikowy zamek, jak widzicie. To nie może być przodem. Z zamkiem na przodzie? I wtedy z rozpierdakiem z przodu? To by pipi było widać. Też dobre do siku. Ostatnia sukienka wydaje się być unikalna, ponieważ jej... Materiał tej sukienki jest w gwiazdki. To są po prostu srebrne gwiazdki. Materiał już jest bardziej miękki od tego. Ten, tak jak mówię, jest bardzo sztywny. Tu jest mięciutki materiał. Bardzo ładny. O Jezu. Okej, ta ma też długie rękawy. A, taka, więc... Taka. Też taka klasyczna, bardziej prosta chyba. Z tyłu już nie ma dostępu do pośladów. To jest tył, przód wygląda tak samo. Z przodu wydaje się być ten taki dekolt jakby w V. No dobra, spróbujemy. <laughs> Słuchajcie, ja myślałam, że to będzie inne, a to wygląda jak z jakiegoś średniowiecza, jakbym nałożyła... Halo? Wygląda, jakbym nałożyła średniowieczną szmatę po prostu. Wiecie, jak są te takie... Nie no, spokojnie. Po pierwsze jest stanik, nie powinno być, ale po drugie, tutaj to po prostu się samo rozchodzi. Nie trzyma się w ogóle, więc nie wiem, jak to by było bez stanika. Powinno być bardziej tutaj może szczepione. Bardzo ładny materiał. Powiem Wam, że te gwiazdki są naprawdę fajne i nie chciałabym ich tak po prostu zmarnować. O, jabłka można nosić! O. Nie wiem, powiem Wam, że zupełnie, ale to zupełnie mi się to nie podoba. Jest to po prostu wieśniackie. To jest typ wieśniacki dla takiej średniowiecznej babuli.
Nie. Dam tu psa, to zakryję, słuchajcie. Teraz dopiero też zobaczyłam, że przez cały nasz filmik była tutaj rolka papieru toaletowego i rolka ręczniku papierowego. Na szczęście w kolorze białym, więc bardzo ślubnym. Jak widzicie, tanie sukienki ślubne, tak jak się spodziewaliśmy, nie znaczy dobre. Wprost przeciwne znaczy niedobre. Aczkolwiek było tam parę takich, które zostały, jak widzicie, zaakceptowane. Dziękuję. No i słuchajcie, myślę, że to będzie tyle. Ja pozdrawiam Was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wy zakrywaj piersi, a nie liżesz tu. My zobaczymy się w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!
So cute, so cute.